Co to jest zespół Sjögrena? Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Zespół Sjögrena to przewlekła choroba zapalna o autoimmunologicznym podłożu. Proces autoimmunologiczny to taki, w którym nasze własne komórki zapalne zwracają się przeciwko naszym własnym tkankom, przez co dochodzi do uszkodzenia specyficznych organów. Zespół Sjögrena kojarzymy przede wszystkim z nasilonymi objawami suchości oczu oraz suchości w jamie ustnej. Dokładnie ten przewlekły proces zapalny, który toczy się w przebiegu zespołu Sjögrena, zajmuje przede wszystkim gruczoły łzowe oraz ślinianki. W wyniku uszkodzenia miąższu tych gruczołów dochodzi do zmniejszenia wydzielania łez, co prowadzi do uczucia suchości i pieczenia oczu, a także poprzez uszkodzenie ślinianek do uczucia suchości w jamie ustnej. Od razu zaznaczam, że choć uczucie suchości oczu i suchości w jamie ustnej to stosunkowo częste dolegliwości, zwłaszcza po 40 roku życia, to zespół Sjögrena jest jedną z rzadszych ich przyczyn. Jednakże, jeżeli już ten zespół suchości występuje w przebiegu Sjögrena, to jest on zwykle bardzo nasilony. Natomiast zespół Sjögrena jako typowa układowa choroba tkanki łącznej, czyli choroba reumatyczna, potrafi zająć wiele organów. I choć objawy zespołu suchości są najbardziej charakterystyczne dla tej choroby, to musimy również zdawać sobie sprawę, że często dochodzi do łagodnego zapalenia stawów obwodowych, przede wszystkim stawów nadgarstkowych czy stawów rąk. Ponadto może występować objaw Raynaud, o którym mówię w innym nagraniu. A także często występuje suchość i świąd skóry, zmiany zapalne skóry w postaci np. zapalenia naczyń skóry czy zmiany pokrzywkopodobne. Rzadko może również dochodzić do uszkodzenia nerwów obwodowych, co prowadzi do neuropatii obwodowej. Mogą też również występować zmiany w płucach, które jednak rzadko powodują nietolerancję wysiłku. Również rzadko zespół Sjögrena może doprowadzić do uszkodzenia nerek w postaci śródmiąższowego zapalenia nerek. Podsumowując, zespół Sjögrena to choroba autoimmunologiczna uszkadzająca przede wszystkim gruczoły łzowe oraz gruczoły ślinowe, powodując uczucie suchości i pieczenia pod powiekami oraz uczucie suchości w jamie ustnej. Do tego, jak każda choroba układowa, zespół Sjögrena może zająć również stawy, skórę, a w rzadkich przypadkach inne organy wewnętrzne. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału i do usłyszenia w następnym podcaście.